Cześć kochani, witam Was jak zawsze bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Barbara Zawada i jestem akredytowanym coachem. Wszystkie informacje jak zawsze znajdziecie pod tym filmikiem. Tam również znajduje się opcja do subskrypcji kanału. Za każdego subskrybenta będę ogromnie wdzięczna i cieszę się, że subskrybujecie ten kanał, że Was ciekawi, że są coraz mm, obszerniejsze komentarze. Cieszę Was, że te filmiki do Was trafiają i język jest dla Was zrozumiały. Także kochani, jeśli chcecie usłyszeć na jakiś temat, który jeszcze nie był na tym kanale i Was coś interesuje, śmiało proszę pisać, czy w komentarzach, czy na maila. Także ja czytam wszystko i staram się dostosowywać do Państwa. Kochani, a dzisiaj będziemy rozmawiać o ludziach, którzy są odporni dla narcy- na narcyzów. To znaczy tacy ludzie, którzy są, zwyczajnie mówiąc, autentyczni. Kochani, jak zostać autentycznym? To jest taka osoba, która mm, żyje w zgodzie ze sobą głównie, na dużym poziomie świadomości, która zna swoje mocne strony, które są dla niej siłą i również te słabsze strony, ale to nie znaczy, że ona sobie z nimi nie poradziła. Ona je zna, ale nie są to dla takiej osoby, jakby to nie wpada z tego powodu z rozpacz. Pracuje nad nimi, ile jest w stanie. Ona zna swoją misję, inaczej mówiąc, to jest taka osoba, która zna sens życia. Wie, że to nie znaczy, że pieniądze, że nie wiadomo jakie znajomości, że to nas głównie nie uszczęśliwi. Kochani, to jest taka osoba, która doświadczyła również wiele w życiu. To nie jest tak, że zrobiła się autentyczną od tak. Ona spotkała na pewno w swoim życiu niejedną osobę mm, narcystyczną lub z takim dużym zacięciem narcyzmu, to znaczy może nie aż tak mocno narcystyczną, że był typowym, ale miała duży spektrum tego narcyzmu, jeśli chodzi o to, że w tej relacji to się ujawniało. Także kochani, ale taka osoba wyciągła lekcję, zobaczyła, co było jej, a co nie jest jej. Zazwyczaj to są osoby, które już mają kilkanaście lat i przeszły fazę różnego swoje, w swoim życiu. To znaczy były górki, doliny, były sukcesy, były porażki. Nawet może się okazać, że były w długotrwałej relacji z narcyzem, ale tak jakby się obudziły, zobaczyły, że to mm, czy one w danej organizacji czują się dobrze, bo ich ciało czuje, czy nie. Czy dana sytuacja, gdzie są dani ludzie, im odpowiada, czy nie. Kochani, dlaczego takie osoby mm, nie dają się złapać narcyzom? To znaczy one, one nie dają się skusić na sztuczki narcyzów. Tak, tacy, takie osoby W różnym społeczeństwie spotykają narcyzów, ale one, jak im nie pasuje, nie niszcząc i nie mówiąc narcyzowi czy danym osobom, że a tu mi ta sytuacja nie, nie pasuje, tylko odchodzą z gracją z danej grupy, z danej organizacji, mówią, a wiesz, jeśli to jest na przykład jakieś spotkanie, to, a wiesz, ja muszę coś zrobić w domu, dziękuję, super, że się z wami spotkałam i odchodzą. One się nie przejmują tym, co ludzie od nich powiedzą. Oni są tak bardzo zacietrzewieni w sobie i w tym, kim są, bo oni to wiedzą, znają, tak jak już powiedziałam, znają te swoje mocne i złe strony i oni w najmniejszym stopniu nie interesują się, że jak one odejdą na przykład z tej grupy czy organizacji, że oni będą obgadywani. Oni się z tym liczą, ale mają to w nosie, kochani. Mają to w nosie, dlatego, kochani, jeśli my się fokusujemy na innych ludziach, to co oni od nas myślą, nawet jeśli popełniamy jakiś błąd, jesteśmy tylko ludźmi. W tej y, sytuacji czuliśmy tak, mieliśmy taką, a nie inną wiedzę, więc postąpiliśmy tak, jak uważaliśmy za słuszne. I osoby autentyczne umieją przeprosić, ale to nie znaczy, że ona ma się czołgać po ziemi przez następne, nie wiem, dwa tygodnie, bo popełniła jeden błąd względem jakiejś innej osoby. Kochanie, nie, nie, to nie o to chodzi. Osoby autentyczne, jeśli czują, że zrobiły coś złego, przemyślały tą sytuację, to przyjdą, przeproszą i jest po temacie. Nie rozwija się tego na pięć czy dziesięć sposobów. Takie osoby często w pracy, czy tak jak powiedziałam, w tej organizacji jakiejś, w której akurat są członkiem, może to być również jakieś grupy, one nie wchodzą w plotki. One wychodzą z gracją, kończą spotkanie z gracją, zawsze nie wchodzą tak jakby w polemizację, co jest dobre, a co złe, czemu tamten to zrobił, czemu tego nie zrobił. One nie wchodzą, one mają na tyle taktu i życzliwości do ludzi, że one wiedzą, że ta osoba jest narcystyczna. Czy moim zadaniem jest to, żeby jej to udowadniać, jaka ona jest? Po prostu macha ręką i odchodzi. Nie, nie wdaje się w różnego rodzaju relacje niepotrzebne. Kochani, narcyz bardzo łaknie taki, takich osób autentycznych ze względu na to, że oni za, zazdroszczą takich osób jestestwa, to, że one nie dbają tak jakby o adorację innych ludzi, że oni nie muszą poprzez innych ludzi tak jakby wznosić się na, na wyżyny. On nie musi sobie udowadniać swojej wartości. Więc często jest tak, że osoby narcystyczne chcą szybko wykluczyć taką osobę z grupy na poziomie takich, żeby nie była lubiana.
Bo one wtedy jakby spotykają taką osobę autentyczną i ona ich denerwuje. No bo ona to ma, czego ja nie mam. Jak ona to zrobiła? Czy on to zrobił? Więc one bardzo często niszczą, wyśmiewają, obgadują te osoby, ale osoby autentyczne mają naprawdę to w nosie. Często możecie Państwo zauważyć w pracy, jeśli pracujecie w jakichś organizacjach, jest jakaś grupa, że narcyzi często są bardzo głośni, oni robią show. Oni zawsze chcą mieć zdanie, że ktoś powiedział, to oni zawsze muszą coś dołożyć i zawsze muszą tak rozmawiać z człowiekiem, żeby ta osoba była zniwelowana, a ja byłem na górze, bo przecież to, co ja mówię, to jest najważniejsze. To mi muszą przyklaskać, nawet jak powiem coś podobnego niż moja poprzedniczka czy poprzednik. Nie, nie. To ja tutaj muszę dostać aury i ja tutaj muszę być najważniejszy czy najważniejsza. Kochani, jeśli chodzi o to, że narcyz zazdrości autentyczności y, osoby, która ma tą siłę w sobie, tym, że się nie przejmuje innymi ludźmi, idzie po swoje, idzie w życiu po swoje, żyje zgodnie z wartościami, bo przecież narcyz tych wartości nie ma. Narcyz dostosowuje swoje wartości i kwestie na przykład jakiejś wiedzy na jakiś temat, no bo do, wie już, nauczył się przez całe życie, że w jakiejś dziedzinie trzeba być ekspertem, bo wtedy bardziej w tej organizacji będzie świecił i szybciej dotrze do ludzi, więc on bardzo szybko zdobywa wiedzę na jakiś temat, która jest mu potrzebna w danej organizacji czy w danej społeczności. I niektórzy mogą myśleć, a ona dużo wie, oni się uczą manipulacji ludźmi. Więc często takie osoby N L P, jeśli Państwo słyszeliście, ja kiedyś nagram filmik o N L P, to jest bardzo z jednej strony pożyteczna rzecz, a z drugiej strony, jeśli będzie w rękach niewłaściwych osób, to naprawdę może zrobić nam wiele, wiele krzywdy. Więc oni różnych zachowań się po prostu uczą, bo to będzie ich narzędzie w komunikacji z innymi ludźmi, kochani. To będzie cały czas powodować, że oni urosną, a my będziemy mali. Więc jeszcze chciałam powiedzieć o tej autentyczności. Czemu takie osoby nie boją się odejść z podniesioną głową, wyjść z taką gracją, z tego, że zostaną obgadani? Im to w ogóle nie przeszkadza. Dlatego, że oni dokonali ogromnej pracy nad sobą. Zobaczyli, co w życiu jest najważniejsze. Oni zobaczyli, że jednak te osoby, z którymi mamy do czynienia, nie są do końca dla nas wobe-, czy wobec nas uczciwe, nie do końca dobrze nam życzą i oni bardziej realizują siebie. Takie osoby najczęściej odkryły już w swoim życiu wiele osób narcystycznych. Może to byli rodzice, może to byli opiekunowie. To często jest, jeśli chodzi o rodziny, taka mm, czarna owca. Tak, że ona odkryła, że siostra czy brat jest taki. Może nie wszyscy byli narcystyczni, ale tak jakby jeśli rodzice byli narcystyczni, to oni troszkę zakazili y, rodzeństwo. Może przez mm, własne postępowanie, a, albo przez to, że no, byli bardziej zajęci sobą. Więc stąd też wywodzi się, że często osoba autentyczna, która w późniejszym etapie życia była, jest autentyczna, to, że była jakaś zadra taka, że ona widziała. Widziała wady u swoich rodziców, u tego rodzeństwa, u tego społeczeństwa, w którym wcześniej żyła. Kochani, więc często takie osoby mm, autentyczne już mają wiele lat za sobą. To znaczy często mają pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, one się już nie przejmują i za przeproszeniem mają to, co inni o nich myślą, to, że ktoś ich obgada, to, że a, bo oni pomyślą, że a, to ty to żyjesz wiele lat sama, to pewnie cię już nic nie... Oni mają to w nosie. I tak samo jest na odwrót. Nieważne, tutaj płeć akurat nie ma znaczenia. To chodzi, że oni zajęli się sobą, zajęli się swoim życiem, zrobili wcześniej co mogli, przyjęli na barki swoje błędy życiowe, bo każdy je zrobił. I powiedzieli, nie, ja nie dam się, ja będę żyła tak, jak chciałam, ja będę żyła tak, jak chcę i nie będę się przejmowała innymi ludźmi. Kochani, tu warto sobie zaznaczyć, co nam dają inni ludzie, a co nam odbierają. Kochani, może autentyczne osoby nie mają chmary ludzi za sobą, ale mają ludzi, na których mogą liczyć. I tak naprawdę, czy będziemy mieli dwudziestu przyjaciół, a będziemy mieli jednego czy dwóch, to bardzo dużo, bo na tą jedną czy dwie osoby zawsze możemy liczyć, a takie osoby, które są pseudo przyjazne dla nas, mogą nas w chwili, kiedy będziemy ich najbardziej potrzebować, po prostu zawieść. Kochani, należy odkrywać swoje mm, ciemne strony, zobaczyć, jakie lekcje z tego należy wyciągnąć, nie katować się, nie katować się. My i tak zawsze będziemy, jeśli staniemy się takimi osobami, wywoływać strach w narcyzach. Oni nie będą nas lubić. No bo zawsze, kiedy my wejdziemy w daną grupę, to od razu będą szukały dla nas haków i będą sprzedawać je innym osobom. Także Po co nam taka organizacja, po co nam taka grupa, po co nam taka grupa znajomych, czy nawet czasem po co nam taka rodzina, przy których nie będziemy mogli być autentyczni, nie będziemy mogli wyrażać swojego zdania, swojej opinii, bo ktoś nas skrytykuje. A kochani, jeśli chodzi o krytykę, osoba autentyczna przyjmuje krytykę, bo ona dopuszcza, że może czegoś nie wiedzieć. Jest tak, że czasem nie wiem, że nie wiem, ja bym to tak powiedziała. Nie wiedziałam w danym czasie, że ja czegoś nie wiem, więc przyjmuję kogoś opinię, sprawdzam, zobaczę, czy to ze mną rezonuje. Może się okazać, że za miesiąc ze mną zarezonuje, a w danym momencie nie. Ale nie powoduję, nie umniejszam tej osobie, że ona a powiedziała to źle. Może dopuszczam to, że ja nie mam takiej wiedzy. Więc to nie znaczy, że osoba autentyczna będzie wiedziała wszystko i będzie miała zawsze rację. Kochani, te osoby autentyczne nie muszą być jakieś wybitnie zdolne. One mają wybitność do tego, że, za, że chciały poznać siebie i zajęły się swoim życiem i naprawianiem siebie, a nie owijanie w bawełnę innych ludzi i pokazywanie zewnętrznej swojej strony, jak nie mam przepracowanej wewnętrznej strony. Więc kochani, z czasem, gdy będziemy dążyć do swojej autentyczności, może niektórzy już tam zaszli, to ci narcyzi bardzo szybko zauważymy, że będziemy gdzieś i osoba, która nas nie lubi, a myślimy, myślimy, a Boże, w sumie czemu, ale co mi tam? Nie? Właśnie to jest oznaka tego, że ta osoba ma duży zarys narcystyczny i ona nas jakby od razu, my wywołujemy w niej niepokój. My podchodzimy do niej na tym samym poziomie naszej świadomości, bo musimy mieć świadomość wysoką. My akceptujemy wszystkie wydarzenia w naszym życiu i to, co nas otacza, ale bierzemy to, co nam pasuje i zgodne z nami. Jeśli dane towarzystwo nie pasuje, dziękujemy za spotkanie, wychodzimy. Zawsze taka osoba jest życzliwa i dziękuję. Nie wchodzi w żadne dramy, nie wchodzi w żadne obgadywanie. Nawet jeśli taka sprawa dotyczy osób takich, że faktycznie jest jakiś temat, gdzie ta osoba zawiniła. My nie wchodzimy w dramy, bo po co jeszcze dolewać oliwy do ognia? Osoba autentyczna nie bawi się w plotki. Nie, nie bawi się, a ona tak zrobiła, po co ona to zrobiła? I jeszcze, a bo ona jest taka czy inna. Nie. Osoba narcystyczna nie chodzi w dramy, po prostu wydarzyło się, no nie jest to dobra rzecz, ale my nie znamy przyczyn, dlaczego ta osoba tak postąpiła. Także kochani, warto pracować głównie nad sobą, nad swoją autentycznością, dbać o swoje wartości, bo osoba narcystyczna nie lubi osób, które są uczciwe w danej sytuacji, nawet jak popełniły błąd. One potrafią się łatwo do tego przyznać i dla nich to nie jest nic ujmującego.
Narcyz tego nigdy nie zrobi, chyba że będzie miał jakiś inny cel w związku z tym. Także kochani, autentyczność jest odpornością dla narcyzów, a wiadomo, świat jest troszeczkę taki, a nie inny i zmierza w epidemię narcystyczną. Także kochani, wszystkiego dobrego i dziękuję za spędzenie ze mną tych kilku minut. Wszystkiego dobrego.